Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii montowania Dodge'a Chargera w prenumeracie od DeAgostini. Mamy kolejną paczkę, a w niej cztery numery sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć oraz siedemdziesiąt. Więc zapraszam do oglądania. Tak jeszcze w tej przesyłce miałem dodatek w postaci segregatora. Segregator taki jak zawsze. Oraz element siedemdziesiąty, który się nie zmieścił wcześniej w kadrze. Jest to już zewnętrzna część karoserii dachu. Więc tutaj trzeba będzie dość ostrożnie się z tym posługiwać, żeby nie porysować. W instrukcjach jest podpowiedź, żeby tutaj wykorzystywać rękawiczki, których na razie nie posiadam, ale myślę, że w takie się zaopatrzę, bo na pewno się przydadzą. Dobrze, jedźmy z tematem dalej. Zaczniemy standardowo od numeru kolejnego, czyli numer sześćdziesiąt siedem. Gazetka. Instrukcja montażu. Będziemy montować przednią szybę do listwy. Elementy. Element sześćdziesiąt siedem A. Przednia szyba. Widzę, że ta szyba nie ma tutaj żadnych folijek zabezpieczających. Tylnia szyba, pamiętam, miała. No ale myślę, że sobie jakoś z tym poradzimy bez. Element sześćdziesiąt siedem B. Chromowana listwa przedniej szyby. Bardzo delikatny plastik. Oraz taśmy dwustronne do mocowania tej listwy.
Tu w instrukcji mamy oznaczone, które taśmy w które miejsce idą. Więc te grubsze idą w górną część. Chociaż, chociaż nie wiem. Sprawdźmy jeszcze dwa razy, które oni nazywają. Nie, jednak chudsze <laughs> idą w dolną część. To jest jakaś dziwna ta instrukcja. Grubsze idą teoretycznie, ale ja to zrobię inaczej niż oni, bo domyślam się, że jest to błąd, bo ponieważ sześćdziesiąt siedem D to są te grubsze, a oni sześćdziesiąt siedem D każą montować na górę, a tutaj raczej tu nie ma miejsca na te grube, tylko na te cienkie, więc w tej dolnej części będą zamontowane te yy, grube, a nie w górnej. Czyli mamy błąd tutaj w oznaczeniu. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo tak to wygląda, ponieważ tutaj ma- mamy dość mało miejsca na takie elementy grube. No ale zobaczmy, co to z tego wyjdzie. Dobrze, jedźmy z tematem. Czyli mamy wszystkie powielone. Zobaczcie, że jest ich po dwie zapasowe. No zobaczcie, nawet nie byłoby długością nie pasują. To jest, to jest właśnie takie typowe tutaj dla tego wydawcy, że jednak dochodzi do tutaj błędnych oznaczeń. Tak samo jak no właśnie. No ale dobra, jakoś tam to się chyba będzie trzymało. Jak coś jeszcze można oderwać i ponownie przykleić. Ok, tu mamy zamontowane. Teraz bierzemy te cienkie i następnie te malutkie części boczne.
I to wszystko w gazetce numer sześćdziesiąt siedem. Elementy zostawiamy na kolejny montaż. Zapewne to będzie w ten sposób zamontowane. Ściągniemy sobie tutaj osłonki ochronne, te części listwy i będziemy to już sobie pasować. No ale to na razie zostawiamy. Jak widzicie, zostały nam re-, zastępcze taśmy. Raczej się już nie przydadzą. Następnie gazetka numer sześćdziesiąt osiem. Instrukcja montażu. Będziemy montować boczne tylnie okno. Elementy. Element sześćdziesiąt osiem A. Lewa boczna chromowana listwa. sześćdziesiąt osiem B to jest nasza tylnia szyba. Listwa chromowana lewa i śrubki M P. Najpierw bierzemy naszą szybę, ściągamy osłonki. I tu by się przydały te rękawiczki bawełniane. Montujemy naszą listwę. Mamy też otwory tak porobione i mm, bolce. Kolejne złe nadlewy, że tutaj montujemy tak, jak są przygotowane te bolce. Miejsce montażu o, wciskamy. Element nam się fajnie pasuje. Ok. Mamy element zmontowany. Następnie bierzemy nasz element sześćdziesiąt jeden A, czyli naszą ramę szkieletu, nasz szkielet. Montujemy tutaj naszą szybę i skręcamy śrubkami M P.
Ok, element zmontowany. Jak widzicie, tak się prezentuje zmontowana szyba. I to wszystko w gazetce numer sześćdziesiąt osiem. Następnie gazetka numer sześćdziesiąt dziewięć. Instrukcja montażu. Będziemy montować teraz prawą, yy, boczną tylnią szybę. Montaż podobny jak tej lewej części. Elementy. Element sześćdziesiąt dziewięć A. Prawa boczna chromowana listwa. Element zostaje nam na później. sześćdziesiąt dziewięć B. Prawa boczna tylnia szyba. sześćdziesiąt dziewięć C. Prawa boczna chromowana listwa oraz śrubki M P. Ściągamy najpierw naszą listwę ochronną z szyby. Montujemy, o, widzicie, tutaj ponownie mamy takie nadlewy. To jest w dół skierowane, no ale mimo wszystko kiepsko to wygląda, no ale co zrobić? Jak we Fiacie też podobne są niedociągnięcia w tych elementach. Montujemy, tak jak tutaj widzicie, nie można się pomylić. Pasujemy, wciskamy. Ok. Ponownie bierzemy naszą konstrukcję. Montujemy szybę z prawej strony. Przygotowujemy trzy śrubki i skręcamy trzema śrubkami M P.
Ok. Element zmontowany. Tak też oto się prezentuje prawa boczna i lewa boczna szyba. I to wszystko w gazetce numer sześćdziesiąt dziewięć. Następnie gazetka numer siedemdziesiąt. Instrukcja montażu. Będziemy w tym odc-, w tej gazetce montować dach, zewnętrzną część. Widzę, że będziemy mieli trochę więcej montażu, bo będziemy dach pasować już szybami, e, razem z konstrukcją szkieletu, listwami ochronnymi, więc w tej gazetce trochę więcej będziemy tutaj skręcali. Więc będziemy mieli już karoserię, tą jej górną część praktycznie całą zmontowaną. Element. Spory ten dach, naprawdę kawał metalu. O, jak widzicie. Dobrze, element będę musiał reklamować, ale dalej go zmontuję. Pokażę Wam, jak, jak tutaj go ładnie zmontować. Też widzę, że są całe te pierwsze, przednie elementy całe, bo e, gdzieś tam na grupie poświęconej montażowi oraz na mojej grupie e, facebookowej wiele osób, które składa ten model, miało pouszkadzane te elementy, więc musieli to reklamować. U mnie akurat są całe, ale niestety ta karoseria, no tutaj ta, zwłaszcza to jest zewnętrzna część, no nie spełnia moich oczekiwań, więc na pewno to będę reklamował. Dokładnie jeszcze ją prześwietlę, wszystkie ele- elementy i miejsca. No ale no dobrze. Jest to element siedemdziesiąt A, dach karoserii. W tej gazetce mieliśmy również taśmy oraz dość sporo śrubek. Dobrze, jedźmy z instrukcją. Potrzebujemy naszej karoserii. Pasujemy nasze szyby, czyli szybę przednią.
oraz szybę tylnią. Ściągamy warstwy ochronne. Montujemy dach. Następnie bierzemy śrubki L M i od spodu będziemy skręcać. Ok. Element mamy zmontowany. Tak też wygląda oto nasza zmontowana karoseria. Szkielet z częścią dachu, z zewnętrzną częścią dachu. Idźmy dalej. Na tą chwilę odkładamy naszą karoserię. Bierzemy nasze ramki siedemdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć A, sześćdziesiąt osiem A. Bierzemy paski montażowe i montujemy. Ponieważ te paski już się nie przydadzą, ja sobie dodatkowo je tutaj montuję. Wykorzystam jeszcze paski z wcześniejsze. Zamontuję tutaj dodatkowo.
Dobrze, elementy zmontowane. Bierzemy naszą karoserię. Ściągamy z pasków części ochronne i montujemy na prawej i na lewej stronie. Następnie skręcamy w przedniej części śrubką R M, a od wewnętrznej części skręcamy śrubkami N P, a w tylnej części śrubkami O P. Ok, element zmontowany i podobny montaż z drugiej strony. W przedniej części montujemy małą śrubkę R M, z przodu N P, z tyłu O P. Ok, element zmontowany z lewej, jak i z prawej strony. Następnie montujemy listwę ochronną chromowaną na przedniej szybie, ale najpierw ściągniemy paski ochronne.
Ok, następnie montujemy element na szybie. Tutaj oczywiście w przedniej części takie niefajne wykończenia tej listwy, ale element mamy zmontowany. I to wszystko w gazetce numer siedemdziesiąt. Dzięki bardzo za uwagę. Jak widzieliście, udało się zmontować elementy z czterech gazetek. Elementy z gazetek numer sześćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć były dość łatwe, dość proste. W gazetce numer siedemdziesiąt mieliśmy dość sporo skręcania, sporo montażu. Jak widzieliście, udało się to zmontować. Eee, ale no oczywiście, no, jak zwykle jakieś drobne niuanse są. Mianowicie mam tam na, na dachu tutaj pewne ryski. Będę ten element chciał pewnie zareklamować i go wymienić. Ale jak na tą chwilę widzicie, już fajnie to się prezentuje. Większych problemów nie było i cały montaż przeszedł dość sprawnie. Dajcie znać w komentarzach, jak wasz model, jak wasz montaż. Czy mieliście elementy pouszkadzane, czy udało się to dość sprawnie przeprowadzić, czy też reklamo- będziecie reklamować gazetkę numer siedemdziesiąt. Zapraszam Was również na grupę facebookową, gdzie poruszamy różne tematy, różne podpowiedzi, różne rozwiązania związane z montażem. Jeżeli macie jakieś problemy, piszcie też w komentarzach. Postaram się Wam pomóc, podpowiedzieć. A w tym odcinku to wszystko. Zapraszam na kolejny z serii montowania Dodge'a Chargera w prenumeracie od DeAgostini. Na razie, cześć!